Czy jest możliwe, żebyśmy byli w stanie swoją samodyscypliną bez Boga obciąć te winorośle, te, te patyki, które rosną, które nie wydają owocu z własnej woli? I ja sobie ja zadaję to pytanie, myślę, że to jest pytanie do niektórych z was. Czy jesteście sami w stanie samodyscypliną odciąć pewne rzeczy, które się dotyczą uzależnień e, związanych z alkoholem, z narkotykami, z, e, czy jesteście w stanie odciąć pewne uzależnienia e, seksualne? Cześć, to jest Do Góry Nogami, e, ze mną, czyli z Pawłem. E, dzisiaj bez brydzi. E, powiem wam szczerze, że lubię te odcinki e, z Brydzią, z moją żoną. No ale jest tak, że mamy bardzo dużo zajęć tutaj teraz. Jak część z was wie, jesteśmy w Bethel School of Supernatural Ministry w Redding w Kalifornii. Jesteśmy z Brydzią na drugim roku i dużo się dzieje. Chciałem, żeby ten podcast w tym roku był wypuszczany co dwa tygodnie odcinek. Różnie to bywa. Myślę, że dojdę do tego, że będę w stanie publikować to regularnie co dwa tygodnie, być może w późniejszym czasie co tydzień. No ale teraz jakie jest, tak jest. Mamy trójkę dzieci. No i nie zawsze to jest łatwe, żeby w tych natłoku obowiązków szkolnych tutaj, a jesteśmy tu przede wszystkim po to, żeby się uczyć, żeby nagrać ten podcast regularnie. Zastanawiałem się, dużo się dzieje, właśnie wróciłem z Healing Roomsów teraz, czyli to jest takie co soboty tutaj w tym kościele, około stu, stu pięćdziesięciu osób się modli w takich teamach, ludzie z całego, z całego świata, właściwie głównie ze Stanów przyjeżdżają, żeby o nich się modlić. W takich teamach trzyosobowych modlimy się. Ja dzisiaj się modliłem online, czyli na Zoomie. Ludzie też byli z całego świata, ze Szwecji, z Malezji, z Ameryki Południowej, z Niemiec, ze Stanów oczywiście. No i niesamowite świadectwa dzisiaj słyszałem. Słyszałem mm, świadectwo, jak mm, kilka było uzdrowionych e, oczu. E, Ludzi, którzy słabo widzieli, zaczęli widzieć. Mówił niesamowite świadectwo człowiek, który miał, który urodził się właściwie z porażeniem dolnej części ciała. Dzisiaj chodzi po kilku, kilku, to trwało kilka lat, kilka cudów doświadczył w swoim życiu. Dzisiaj normalnie chodzi, normalnie funkcjonuje, niesamowite rzeczy. I patrząc na to wszystko, tak od zawsze właściwie ja miałem takie pytanie. Dlaczego czasami Bóg nie uzdrawia? Po naszym, albo czasami dlaczego Bóg daje komuś coś, na przykład finanse, a drugiej osobie nie daje. I tak sobie myślę, że chciałbym dzisiaj mówić w tym kontekście o czymś takim, co mnie ostatnio bardzo porusza, i to jest piętnasty rozdział Ewangelii Jana. I to jest taka historia o... Mm, Jezus mówi coś takiego. Mówi, że wy jesteście, wy jesteście jak takie, jak taka e, latorośl krzewu winnego. I mój ojciec jest winogrodnikiem e, i on przycina te, te gałęzie wtedy, kiedy one powinny być przycięte, czyli wtedy, kiedy nie wydają owocu, a niektóre gałęzie, niektóre gałęzie, które wyrastają z tego krzewu, obcina, czyli rzeczy, które kompletnie nie przynoszą owocu, obcina i wyrzuca. I dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że ja, ja, ja chyba jestem trochę w takim sezonie, że im kiedyś dużo więcej zadawałem sobie takich pytań. Dlaczego właśnie Bóg jednym daje, innym nie daje? Dlaczego jednych uzdrawia, innych nie uzdrawia? I ostatnio nawet miałem taką rozmowę z moim kuzynem Krzysztofem, którego serdecznie pozdrawiam. Po tym, jak moja żona Brydzia w ostatnim odcinku się dzieliła tym, że prosiła o komputer i dostała komputer. I ostatnio i miałem o tym na ten temat rozmowę z moją żoną po tym, po tym, po tej wiadomości audio od mojego kuzyna, zresztą bardzo fajnej. No ale też pełnej jak gdyby wątpliwości, że według niego to, to Bóg nie powinien tak działać, czy tak nie działa. I miałem rozmowę i właśnie to jest ciekawe, bo im dłużej tu jestem i im więcej widzę tych różnych rzeczy, które się wydarzają, czy też im więcej widzę tych różnych rzeczy, które się wydarzają w moim życiu, a przechodzę przez no, taki gruntowny proces, proces, mogę powiedzieć, Też ze swoją, już nie moją, ale z chorobą, czyli z boreliozą, gdzie to, to mogę powiedzieć, że, że w Bożym Królestwie wszystko działa ku dobremu. I nawet jak czasami jest to, w to nam bardzo ciężko uwierzyć, że wszystko jest, działa ku dobremu, to rzeczywiście tak jest. Czyli rzeczywiście trochę tak jest, jak w tej, jak w tej historii, którą wcześniej przytoczyłem z piętnastego rozdziału Ewangelii Jana, że czasami obcinanie tych e, gałęzi, które nie przynoszą owocu, boli, bo jesteśmy do nich przyzwyczajeni. I bardzo mnie porusza taki, taki obraz, który słyszałem tutaj na zajęciach, o tym, że wino, i to pewnie większość z was, którzy macie coś do, do czynienia z ogrodnictwem, wie, że po to się przycina e, krzew róży na przykład, czy krzew winny, czy inne, czy inne drzewa, na przykład owocowe, żeby mogło coś nowego wyrosnąć. I tak naprawdę to przycinanie ma taką funkcję oczyszczania. I ja zacząłem myśleć o tym właśnie w kontekście tego krzewu winnego. I to jest trochę tak, że jak krzew winny rośnie, to on sobie rośnie, rośnie i produkuje liście i produkuje winogrona. No ale jak damy mu rosnąć, jak nie obcinamy tego krzewu, to e, zacznie, zaczyna rosnąć taki po prostu patyk, długi patyk, bez liści i bez owoców. No i ja zacząłem się zastanawiać nad tym, w jakich dziedzinach mojego życia, o których wcześniej nie zdawałem sobie sprawy, ja generowałem i rósł we mnie taki długi patyk bez liści i bez owoców. I e, coś, co wydawało mi się, że jest dobre, w ogólnym, w ogólnym rozrachunku z perspektywy czasu okazało się, że nie jest dobre. I mam kilka takich sfer w swoim życiu, które właśnie Bóg jako ten winogrodnik obciął. E, odnosi się do jakichś takich, mm, odnosi się to do rzeczy intymnych, odnosi się to też do jakichś takich rzeczy związanych z, o których mm, myślę, że mogę powiedzieć, odno, od, do ego, do jakiejś takiej samosprawiedliwości, od tym, jak wyważyć to, ile być dla kogoś, a ile być dla swojej rodziny, co jest ważniejsze. I e, tak sobie myślę, że jakby Bóg jako ten winogrodnik od razu w pewnych rzeczach zaczął mnie tak mocno obcinać, to bym nie był w stanie tego przeżyć. Albo inaczej, jakbym był w stanie, jakbym otrzymał pewne rzeczy od razu, to też nie byłbym w stanie ich docenić. I jest oczywiście pierwiastek tej niezrozumiałości, której, której nie jesteśmy w stanie pojąć i to jest to, co mówiłem już wcześniej, że czasami dostajemy coś i nie wiemy, dlaczego coś dostajemy od Boga, pomimo tego, że prosimy, nie dostajemy czasami. Ale sobie myślę, że trochę jest tak, że my jak te dzieci w takim łonie mamy, myślimy, że ten, że ten brzuch tej, tej mamy to jest cały nasz świat. I nagle się okazuje, że jak się dziecko rodzi, to że poza tym brzuchem jest dużo większy, dużo szerszy świat, który wygląda zupełnie inaczej niż środek tego brzucha, czyli tak naprawdę zmieniając, zmienia się nam kontekst zupełnie. I ja mam wrażenie, że z, tą, z, tym, z tymi cudami Bożymi, czy z tym, jak On nam przeprowadza nas przez życie, jeżeli Mu na to pozwolimy, na początku do pewnego stopnia, a potem bardziej i bardziej, to trochę jest tak, że, że jak się zmienia nam, nam kontekst, to my zaczynamy dużo więcej rzeczy rozumieć. Ja chcę o tym mówić krótko, dlatego że mam wrażenie, że ja jestem właśnie w takim sezonie trochę wychodzenia z tego, z tego brzucha, z tego kontekstu tego, że zawężonego. Myślę sobie o tym dlatego, że jak myślę o tym patyku winnym, myślę o, myślę o tych rzeczach, które właśnie rosły we mnie i nie wydawały owocu i sobie rosły, rosły, rosły. Żeby wam to jeszcze bardziej przybliżyć, to może jak przyjeżdżacie gdzieś na wsi, czy gdzieś, gdzie domy oplatają winorośle na przykład, to widzicie takie długie patyki. I ja mam takich, jak już powiedziałem, mam kilka w swoim życiu takich, takich sfer, które wiem, że Bóg obciął i to bolało. Co ciekawe, czasami musiałem doświadczać tego kilka razy, żeby tak naprawdę zdać sobie sprawę, że nie ma powrotu i że, że żeby mój wzrost miał sens, czyli żeby mój krzak wydał liście, a potem winorośle, winorośl, to nie mogę wracać do pewnych rzeczy. I czasami Bóg pokazywał to i obcinał, i obcinał. I widzę, że, że ma to sens. Czasami, tak jak jest w tym, w tych wersetach piętnastego rozdziału Ewangelii Jana, czasami Bóg obcina tylko liście, jakieś fragmenty tej winorośli i to wtedy aż tak nie boli. Pytanie brzmi, Czy jest możliwe, żebyśmy byli w stanie swoją sama, samodyscypliną bez Boga obciąć te winorośle, te, te patyki, które rosną, które nie wydają owocu z własnej woli? I ja sobie ja zadaję to pytanie, myślę, że to jest pytanie do niektórych z was. Czy jesteście sami w stanie samodyscypliną odciąć pewne rzeczy, które się dotyczą uzależnień e, związanych z alkoholem, z narkotykami, z, e, czy jesteście w stanie odciąć pewne uzależnienia e, seksualne? I mówię o tym dlatego, że naprawdę jest tak, że jeżeli doświadczamy przemieniającej mocy Ducha Świętego, który został wylany na ziemię, dlatego że Jezus przyszedł na świat i umarł i wziął na nas, na siebie, i wziął na siebie wszystko to, co my nosimy i co nam ciąży, to naprawdę, jeżeli przyjmujemy to, czasami to jest tak, że możemy to przyjąć tylko na uczucie i nie musimy tego rozumieć, ale Boga się nigdy nie da zrozumieć. Ale naprawdę jest tak, że jest to coś totalnie przemieniającego. I chciałbym, żebyście, chcia, chciałbym, żebyście w taki sposób o tym pomyśleli. Żebyście pomyśleli teraz o takich rzeczach w swoim życiu, które generują, które generują mm, zniszczenie, które generują e, mm, hmm, które generują rzeczy, które was od środka wyniszczają. I pomyślcie o tym w taki sposób, że, że jest Jezus, który może wam pomóc i jest Duch Święty, który może wam pomóc i, i że te rzeczy mogą zostać obcięte. I to nie zawsze będzie tak, że to będzie obcięcie, które będzie od razu bolało, ale trochę jest tak, że jeżeli ma się coś zmienić, to my musimy zmienić swoje zachowanie, musimy zmienić swoje postępowanie, bo nie jesteśmy w stanie zmienić się, robiąc w kółko te same rzeczy. I mówię to dlatego, że ja jestem w takim procesie dosyć głęb, głęb, jeszcze głębszego, e, gruntownego przebudowania. I dałem pozwolenie Bogu, żeby On robił ze mną porządek. I pomimo tego, że to nie jest proste, to jest, to warto i działa. E, tak sobie myślę, że mm, jak poprosicie Ducha Świętego, i to, i to jest modlitwa, czyli to jest modlitwa, to jest relacja, to jest rozmowa. I jak poprosicie Ducha Świętego, zamkniecie oczy, dlaczego was teraz zachęcam, I poproście Duchu Święty, powiedzcie Duchu Święty, albo nic nie musicie mówić, po prostu siedźcie w fotelu, odprężcie się. Duchu Święty, pokaż mi, co mam odciąć i pomóż mi i odetnij to. Ojcze w niebie, tatusiu, daję ci pozwolenie, żebyś, żebyś poobcinał wszystko to, co, co mi ciąży, co nie ma sensu, co mnie wyniszcza. Jak pomyślicie sobie o tym, że ktoś przyszedł, Bóg przyszedł na ziemię w postaci Jezusa, żeby raz na zawsze zabrać to, co wam ciąży, to naprawdę to przynosi ulgę. Mi wielokrotnie przyniosło. I co jest niesamowite, że w modlitwie często, jak ktoś się modli o mnie, tak jak dzisiaj na przykład, o jakieś moje zdrowotne rzeczy, to odczuwam taki pokój, którego nie jestem w stanie opisać. Po prostu odpływam. I przy żadnych innych doświadczeniach nie odczuwam tego samego pokoju. Taki sam pokój odczuwam, kiedy się modlimy z moją żoną. Taki sam pokój odczuwam, kiedy przytulam mojego syna przed snem i mówię mu, że go kocham. A on mi mówi, że mnie jeszcze bardziej kocha. I wiem, że u mnie to wszystko, przy całej mojej historii życiowej, że u mnie to wszystko wypływa z tego, że Bóg mnie przemienił i że, i, i że mnie przemienia. I powiem wam szczerze, że nie wyobrażam sobie, żeby jakikolwiek człowiek, jakakolwiek nauka, jakakolwiek filozofia była na mnie wpłynąć tak mocno, jak żywa relacja z Jezusem przez Ducha Świętego. Eee, tak chciałem się podzielić tym i mam nadzieję, że do kogoś z was to przemówiło. Jeżeli macie ochotę na więcej, to, to napiszcie. Możemy wymienić kilka tekstowych wiadomości albo nagrać na audio, proszę. I jestem gotowy odpowiedzieć. Nie od razu, ale w ciągu kilku dni. Eee, chciałem powiedzieć jeszcze, że moja żona jedzie na konferencję z Benem Armstrongiem do R P A eee, za dwa miesiące i zbiera fundraising na to. I będę wdzięczny, jak ją wesprzecie, eee, bo warto. Będzie rozwijała swój dar proroczy i ja jest w tym niesamowita.
To było Do Góry Nogami, tym razem ze mną, z Pawłem Dylusem. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia, do usłyszenia.